Witam wszystkich, z tej strony Xflix dla Szkoły Pokera Online. Chciałbym z wami porozmawiać o sytuacji, gdy stół paruje się na turnie. Jesteśmy w grze cashowej sześć max, ciemne to dwa i pięć centów. Nasz gracz zdecydował się podbić ze środkowej pozycji z as dziewięć suited. Został sprawdzony przez dużą ciemną. Trafił najwyższą parę z najwyższym kickerem. Przeciwnik wykonuje niski ośli zakład, a my decydujemy się przebić, żeby wyciągnąć jakąś wartość od niższych dziewiątek czy niższych drawów. Następnie nasz przeciwnik sprawdza. Na turnie pojawia się kolejna trójka, nasz przeciwnik wysuwa teraz all-in, nasz gracz sprawdza. I zobaczmy showdown. Przeciwnik pokazuje siedem cztery. Z dwoma parami, siódemkami i trójkami zagrał all-in na turnie. Niektórzy przeciwnicy czekają na okazję, gdy stół się sparuje, żeby wyblefować cię z rozdania i zmusić cię do pasu. Myślą, że może cię to wystraszyć i sprawić, że wyrzucisz marginalne ręce, a czasem może nawet i lepsze ręce. Zgadzam się z tym, że jeśli najwyższa karta na stole sparuje się na turnie, twój przeciwnik zaczyna być agresywny, to może wyglądać to tak, jakby trafił tę kartę. Ale z drugiej strony wiele osób uwielbia grać slow play z dużymi układami jak sety aż do rivera. Więc zawsze pomyśl dwa razy, zanim wyrzucisz marginalną rękę, która może być najlepsza przy showdownie, tylko dlatego, że przeciwnik zrobił się agresywny przy karcie, która sparowała stół.